Jak radzisz sobie z pokusami? Grzech jest wszędzie. Świat, na którym z woli Boga żyją Jego dzieci, jest zepsuty i przewrotny, jak czytamy w 15 wersecie drugiego rozdziału listu do Filipian. Jeżeli nie posiadasz silnej ochrony, ten zepsuty świat w końcu zdeprawuje i ciebie. Pastor Chuck Swindoll przypomina nam, że Boży plan nie polega na tym, że mamy się odizolować od świata. Mamy być od niego świadomie oddzieleni, mamy być inni. Stawia przed nami cztery wyzwania. Po pierwsze, zwracaj baczną uwagę na to, co oglądasz. Po drugie, myśl raczej o konsekwencjach grzechu, a nie o przyjemnościach z niego płynących. Pozostałe możesz usłyszeć w audycji zatytułowanej Nadzieja większa od pokusy lub w konspekcie PDF, czyli studium biblijnym o tym samym tytule. Serdecznie zapraszam.